Witam serdecznie, z tej strony Piotr Misiurek. Dzisiaj opowiemy sobie parę minut o złocie, o złocie na blockchainie. Wchodzimy być może w bardzo ciekawe, ale też trudne czasy z powodu koronawirusa, zaprzestania wielu działań ekonomicznych. Być może zbliżamy się, być może wchodzimy w okres kryzysu gospodarczego. Jest to trudny czas, kiedy sporo aktywów traci na wartości i nie wiem do końca, jak tutaj zachowa się krypto, jak zachowa się bitcoin. Nie mamy pewności, czy będzie to bezpieczne schronienie długoterminowo. Pierwsze tygodnie pokazują, że być może tak nie będzie. Więc na temat kryzysu i tego, czego w jego czasie możemy spodziewać się po Bitcoinie, znajdziesz w artykule zlinkowanym w opisie. A tematem dzisiaj jest złoto, czyli bezpieczna, sprawdzona przystań na ciężkie czasy, na czasy kryzysu. I jako że to jest kanał poświęcony blockchainowi, to oczywiście opowiemy sobie o złocie na blockchainie, bowiem takowo istnieje i w wielu moich nagraniach do tej pory wspominałem o stablecoinach, zazwyczaj stablecoinach dolara, najczęściej o D A I, czasami o Tetherze. No i stablecoin może być e, coinem odzwierciedlającym cenę danej waluty, ale w miejsce waluty możemy wstawić inny walor, na przykład złoto. I takie coiny istnieją, istnieją już właściwie od lat i tak samo jak z coinami, e, stablecoinami e, walut, są dwa rodzaje stablecoinów złota. Są to albo stablecoiny złota scentralizowane, gdzie ktoś, jakaś firma mówi, że ma takie i takie zasoby złota w swoim skarbcu i na ich podstawie emituje coiny. I przykładami takich projektów jest e, e, D G X, token złota, czy Tether Gold. Z drugiej strony możemy mieć model zdecentralizowany, syntetyczny, kiedy to e, algorytmy pilnują ceny, a w zastawie znajduje się, znajdują się kryptowaluty o wartości nie mniejszej niż wartość złota. I właśnie w tym modelu działa syntetyczne złoto sieci Synthetix Network. E, I więcej o Synthetix Networks dowiecie się z raportu, który znajdziecie na moim blogu, link oczywiście w opisie. I teraz tak, tokeny złota e, mają tą zaletę, że odzwierciedlają cenę złota. Jeżeli złoto będzie wzrastać, to cena naszego tokenu również będzie wzrastać. Oczywiście tak długo, jak emitent tego tokena, jeżeli jest on scentralizowany, będzie wiarygodny i będzie wywiązywał się z wypłacalności tokenu na prawdziwe złoto. Więc może to być forma, kiedy w łatwy sposób, jeśli mamy już kryptowaluty, jeśli mamy już e, portfel MetaMask, a, że możemy w łatwy sposób wejść w posiadanie złota i zabezpieczyć się e, na te ciężkie czasy. Co jest ciekawe, że niektórymi z tych form złota możemy płacić bezpośrednio z, za pomocą karty kredytowej Monolith, o której też e, mówiłem na blogu. Link oczywiście jest w opisie, czyli możemy sobie trzymać złoto na naszym blockchainie, naszym portfelu MetaMask, e, i jednocześnie możemy wygodnie je wydawać, jeżeli zajdzie taka e, potrzeba. Więcej o złocie na blockchainie dowiesz się z kursu DeFi Masters. Jest to darmowy kurs. Zapraszam do zapisów. Link oczywiście znajduje się w opisie. Miłego dnia, do usłyszenia jutro.